Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o trzech absurdach, które nie wiadomo dlaczego wciąż funkcjonują w naszym pięknym kraju. Zaczynamy! Komisja Europejska na początku stycznia dwa tysiące piętnastego roku wydała decyzję, że tabletki ellaone, które zapobiegają ciąży nawet pięć dni po stosunku, mogą być sprzedawane bez recepty osobom powyżej piętnastego roku życia we wszystkich krajach członkowskich wspólnoty. Ostateczną decyzję odnośnie tego, czy na zakup pigułek zgodę będzie musiał wyrazić lekarz, miały jednak podjąć władze poszczególnych państw. Koalicja P O P S L zgodziła się na wprowadzenie na rynek tych tabletek bez konieczności posiadania recepty. Jednocześnie na tabletki antykoncepcyjne należy posiadać receptę bez względu na wiek. Dorosła czterdziestoletnia kobieta wciąż musi chodzić do ginekologa po receptę na tabletki antykoncepcyjne, podczas gdy piętnastoletnia gimnazjalistka nie musi posiadać recepty na tak zwane tabletki dzień po. To jest przecież absurdalne. Piętnastolatka przed przyjmowaniem tabletek hormonalnych powinna zostać zbadana przez ginekologa, ponieważ różne kobiety mogą przyjmować różne dawki hormonów. Dlatego tabletki antykoncepcyjne są na receptę, żeby ginekolog mógł zbadać kobietę i stwierdzić, jaką dawkę hormonów może przyjmować. Wprowadzając tabletki dzień po bez recepty, poprzedni rząd doprowadził do sytuacji, gdzie gimnazjalistki mogły kupować tabletki hormonalne bez żadnej kontroli. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości w zeszłym miesiącu pracowali nad zmianą ustawy, dzięki której tabletki dzień po będzie można kupić wyłącznie na receptę. Zmiana prawdopodobnie zostanie wprowadzona w czerwcu tego roku. Dwa następne absurdy są bardzo ze sobą powiązane i przedstawię te absurdy na przykładzie z ostatnich dni. Anders Breivik w dwa tysiące jedenastym roku zabił siedemdziesiąt siedem osób. Został za to skazany na, uwaga, dwadzieścia jeden lat więzienia. Wychodzi na to, że Breivik odsiedzi trzy miesiące więzienia za każdą zabitą osobę. To jest jeden z absurdów, który niestety dotyczy również Polski. Brak kary śmierci. Jak inaczej sprawiedliwie osądzić osobę, która zabiła siedemdziesiąt siedem osób? W Polsce taki osobnik dostałby karę dożywocia. Co to zmienia? Jedna z fundamentalnych zasad prawnych głosi, że nikt nie może polepszyć swojej sytuacji w wyniku własnego czynu bezprawnego. Według tej zasady, jeśli ktoś zabił drugiego człowieka z premedytacją i został za ten czyn skazany na karę więzienia, to tak jakbyśmy go za te morderstwo nagrodzili. No właśnie, i mamy Andersa Breivika. Facet oskarżył rząd norweski o to, że jest przetrzymywany w niedopuszczalnych warunkach. No wiecie, stara konsola, zimna kawa, niesmaczne jedzenie. Sąd przyznał mu rację.
Mam wrażenie, że Breivik doskonale wiedział, jaka kara czeka go za zamordowanie tylu osób. Pewnie dlatego to zrobił. Zrobił to dlatego, bo wiedział, że odsiedzi swoje i kto wie, może po wyjściu z więzienia znowu zabije. Kto mu w tym przeszkodzi? I tutaj przechodzimy do ostatniego absurdu. Nikt mu w tym nie przeszkodzi, bo ludzie nie mają się czym bronić. Europa z wyjątkiem Szwajcarii jest rozbrojona, ponieważ obywatele nie mają dostępu do broni. Gdyby chociaż dziesięć z sześćdziesięciu dziewięciu osób zabitych na wyspie Utoya miało broń, to możliwe jest, że zginęłoby mniej ludzi i może nawet sam Anders Breivik zostałby zabity. Wiele osób twierdzi, że upowszechnienie dostępu do broni tylko zwiększy przestępczość, bo bandyci będą mogli legalnie kupić broń. Nieprawda. Przestępcy i tak kupią broń, nieważne czy legalnie, czy nielegalnie, jeśli będą chcieli zabić czy napaść na sklep, i tak broń sobie załatwią. Breivik kupił broń legalnie w Norwegii, ale najpierw chciał kupić broń nielegalnie w Czechach i uwierzcie mi, w końcu by taką broń kupił. Zwykły obywatel nie kupi broni nielegalnie, a legalnie w Polsce może kupić co najwyżej rewolwer. No właśnie, swoją drogą. Polskie prawo pozwala na zakup replik broni palnej rozdzielnego ładowania wytworzonej przed tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym rokiem, ale żeby kupić proch do takiej broni, trzeba wystąpić do policji o Europejską Kartę Broni Palnej. Co ciekawe, na przykład na kuszę również potrzeba pozwolenia. Kolejny absurd. Do wszystkich ludzi, którzy twierdzą, że legalizacja broni nam zaszkodzi, nie każdy uzyska pozwolenie na broń. Nie można od tak sobie pójść na miasto i rozdawać broni na lewo i prawo. To chyba logiczne, prawda? Należałoby zdać testy z obsługi i przechowywania broni, testy psychologiczne. Osoba karana nie mogłaby uzyskać pozwolenia na broń, bo o to właśnie w tym wszystkim chodzi. To zwykły, praworządny obywatel ma mieć broń, a nie przestępca. Największym problemem jest właśnie uzyskanie takiego pozwolenia na posiadanie broni. Jest to proces bardzo długi i drogi. Na sam koniec i tak nie wiadomo, czy pozwolenie się uzyska, bo policja wydaje się, że robi wszystko, żeby obywatel takiego pozwolenia nie otrzymał i to właśnie trzeba zmienić. Co do policji, proszę nie piszcie mi tylko w komentarzach, że nie potrzebujemy broni palnej, bo zawsze można zadzwonić na policję, a w razie wojny obroni nas wojsko. Po to masz gaśnicę w samochodzie, żeby w razie pożaru od razu ten pożar ugasić, a nie czekać na straż pożarną, aż przyjedzie i spali ci się samochód. To samo dotyczy broni palnej. Jeśli ktoś włamie ci się do domu, to ty nie masz dzwonić na policję i czekać na ratunek, licząc na to, że włamywacz cię nie zabije, tylko masz mieć narzędzie do obrony. A co do wojska, to mamy niby sto tysięcy żołnierzy, ale nawet siedemdziesiąt procent z nich to tacy pracownicy biurowi.
trzydzieści tysięcy żołnierzy z karabinami mają nas obronić? Oczywiście przed upowszechnieniem dostępu do broni należy zmienić w Polsce prawo. Między innymi przywrócić karę śmierci. Nie może być też tak, że zabijemy włamywacza i pójdziemy za to siedzieć do więzienia. Dlatego najpierw należy zabrać się za naprawę prawa, a potem upowszechnienie dostępu do broni palnej. Obywatel powinien móc się obronić, tym bardziej, że nie wiemy, co czeka nasz kraj w przyszłości. I na tym dzisiaj skończę. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, co mogłoby się znaleźć w następnym odcinku, to możecie się ze mną tym podzielić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.